Witam wszystkich, z tej strony Sąsiad i chciałem was zaprosić na film, w którym bardzo chcę wam podziękować za to, że mam już aż 150 widzów. Nigdy nie sądziłem w sumie, że aż tylu tych widzów będę miał. Jest to dla mnie dosyć spora liczba. Cieszę się bardzo, że pomogliście mi ją zdobyć. Będę starał się robić dalej w miarę dobre, choć wiem, że i tak nie są najlepsze materiały, i nagrywać dla was jak najwięcej. Jeszcze raz bardzo wam dziękuję za tą liczbę. W sumie miałem to już zrobić przy 100 widzach, ale nie wyrobiłem się w czasie, a tych 50 doszło praktycznie w ciągu tygodnia, może dwóch. Bardzo jestem z tego zadowolony. Dziękuję wam bardzo jeszcze raz. No i to by było w sumie tyle. Na razie.